Twój lokalny klucz do globalnych kontaktów, czyli LinkedIn Local Trójmiasto. Dzisiaj znajdujemy się na kolejnej edycji tego wspaniałego wydarzenia, które cyklicznie organizujemy w Trójmieście. Naszym głównym celem jest przenoszenie kontaktów z wirtualnej sieci LinkedIna do świata rzeczywistego.
Dzisiejsza frekwencja naprawdę bardzo pozytywnie nas zaskoczyła i dlatego też myślimy o tym, aby organizować nowe edycje w nowych formatach. Jednym z takich pomysłów jest to, aby zorganizować LinkedIn Local w wersji anglojęzycznej dla międzynarodowej społeczności biznesowej i zawodowej, profesjonalnej, która jest obecna w Trójmieście. Inny nasz większy projekt, który zbliża się dużymi krokami, to międzypokoleniowy LinkedIn Local, który odbędzie się mniej więcej w połowie przyszłego roku. Chcemy pokazać historię sukcesu młodych osób, które dzięki LinkedInowi zbudowały międzynarodowe biznesy, osiągnęły sukcesy naukowe i edukacyjne.
Fantastyczna atmosfera, jeszcze lepsi ludzie. Ja serdecznie dziękuję za możliwość powiedzenia troszeczkę o tym, jakie ryzyka spływają na nas, jeżeli prowadzimy biznes w Polsce, dlaczego JDG nie jest dobrą formą do prowadzenia firmy w Polsce oraz o tym, jak te ryzyka obniżyć.
Nie B2B, nie B2C to przyszłość biznesu, a human to human, bo to drugi człowiek jest w stanie rozwijać ciebie, dać ci to wsparcie, które będzie potrzebne do rozwoju twojego biznesu. Rozmawialiśmy również o tym, czy pisanie postów AI, które to za darmo i szybciej i łatwiej przygotuje całą twoją komunikację, to dobry pomysł. Okazało się, że badania twierdzą, jeden z najgorszych. Nie polecam. Marcin Banaszkiewicz.
LinkedIn Local Trójmiasto to jest jednak na tyle ważne biznesowe wydarzenie w Trójmieście, że nie mogło nas tu zabraknąć. Dlatego cieszę się, że jesteśmy tutaj z kamerą i że mogliśmy się z Wami spotkać.